Jest środa, 20 października, minęła 21:50. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek. Zaczynamy wieczór z grami Lotto. Powoli dobiega końca 18. edycja Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina. Partnerem głównym tego wydarzenia jest Totalizator Sportowy, właściciel marki Lotto. Już dziś w nocy, tradycyjnie na schodach foyer Filharmonii Narodowej nastąpi ogłoszenie wyników konkursu. Wręczenie nagród i pierwszy koncert laureatów już jutro w Teatrze Wielkim Operze Narodowej. A już za chwilę poznamy zwycięzców dzisiejszych losowań gier Lotto. Wcześniej kilka słów o Lotto. Jutro będzie kolejna szansa na zostanie Lotto milionerem. Tym razem do wygrania mogą być nawet 3 miliony złotych. W tej grze o głównej wygranej decyduje tylko 6 liczb, ale też tysiące wygranych pada dzięki trafnemu wytypowaniu 5, 4 i 3 liczb. Życzę zatem powodzenia i zapraszam do gry. Losowania zaczniemy od Multi Multi. Wczoraj w Tarnobrzegu nasz gracz trafił 8 liczb z 8 z plusem i zdobył 130 tysięcy złotych. Gratuluję i życzę szczęścia w dzisiejszym losowaniu Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 74, 22, 18, 50, 58, 7, 54, 29, 34, 47, 10, 5, 3, 36, 15, 42, 9, 66, 31, 13. Liczba 13 jest plusem. W Mini Lotto, aby zdobyć główną wygraną, wystarczy tylko trafnie wytypować 5 liczb, a do zdobycia może być nawet 400 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. 17, 20, 12, 36, 18. W Superszansie można wygrać nawet 2 miliony złotych. Aby to było możliwe, należy aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Poznajmy numer Superszans. 6, 2, 1, 8, 3, 7, 9. Gratuluję wygranych. Kolejny numer poznamy jutro o 14. Za trafienie wszystkich 12 liczb w kaskadzie można wygrać nawet 250 tysięcy złotych, a jeden los to aż dwie szanse na wygraną. Rozpocznijmy losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 22, 15, 6, 21, 17, 3, 16, 14, 20, 7, 8, 5. Niewyobrażalne wygrane czekają na graczy w Eurojackpot. Najbliższe losowanie już w piątek. Teraz do wygrania jest 45 milionów złotych. Przypominam, że do wytypowania jest 5 liczb z 50 i 2 liczby z 10. Szczęśliwe liczby można typować samodzielnie lub grać na chybił trafił. Powodzenia! W Ekstrapensji można wygrać 5000 złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Ta wygrana może być dużo większa, o ile zwiększy się stawkę w grze. Zapraszam na losowanie Ekstra Pensji.
W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 4, 5, 14, 1, 33. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest 4. Dopłacając tylko złotówkę do zakładu Ekstra Pensji, te same liczby biorą udział w losowaniu Ekstra Premii, w którym na zwycięzcę czeka 100 tysięcy złotych. Taką wygraną zdobył ostatnio gracz w Doruchowie. Gratuluję i zapraszam na losowanie Ekstra Premii. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 30, 8, 28, 2, 3. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest 2. Na koniec naszego spotkania zachęcam do typowania swoich szczęśliwych liczb przez internet. Te osoby, które założą konto, będą mogły zgarnąć 100% zwrotu za zakup swojego pierwszego kuponu online do kwoty 10 zł. Szczegóły dostępne są na stronie lotto.pl. Tam też znajdą Państwo wyniki losowań oraz informacje o wygranych. Ja już mówię Państwu dobranoc i zapraszam na jutrzejsze losowanie o godzinie 14, które również z wielką przyjemnością dla Państwa poprowadzę. Życzę miłego wieczoru. Dobranoc.
Wielkie chwile i wspólne emocje. Podczas 18. Międzynarodowego Konkursu Pianistycznego imienia Fryderyka Chopina. Totalizator sportowy. Największy mecenas sportu i kultury.